Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu X D Mości, a w dzisiejszym odcinku dowiecie się, że tak naprawdę nie ma żadnego problemu z migrantami, którzy przedostają się do nas przez granicę niemiecką.
Awantura o zachodnią granicę i głos samego premiera. Ultraprawicowi politycy robią szopki na granicy. Szef M S W I A dodaje, ci ludzie działają po to, żeby robić na granicy zadymę. Jak wygląda ta zadyma, już za chwilę Państwo zobaczą. Zobaczą Państwo też, jak taka zadyma pomaga w robieniu polityki.
Piękne i bardzo częste zjawisko, kiedy rządzący przychodzą do opozycji, a opozycja rządzi w kraju i ta opozycja, czyli aktualnie rządzący, nie pamiętają, co kilka lat temu e, robili na granicy i teraz co robi opozycja, nazywają szopkami. A jak nazwą to, co oni jeszcze te parę lat temu robili na granicy?
Granica polsko-białoruska, posłowie Koalicji Obywatelskiej Michał Szczerba, Dariusz Joński i dwa śpiwory dla kilkudziesięciu uchodźców.
Dwie rzeczy, które nigdy się nie zmienią, to, że politycy robili szopki, będą robić dalej szopki, ponieważ szukają rozgłosu, i to, że polskie służby jak zawsze są bezradne i nic nie robią.
Michał Tracz.
Premier Tusk po rozmowie ze stroną niemiecką nie wyklucza takiego scenariusza.
Będziemy musieli przywrócić kontrolę na granicy polsko-niemieckiej.
Jest reakcja. Donald Tusk zapowiedział, że za tydzień wrócą kontrole na granicy polsko-niemieckiej i polsko-litewskiej, bo stamtąd też przechodzą nielegalnie imigranci. I teraz powiedzcie mi, żeby nie te samozwańcze patrole, żeby ten temat nie został podniesiony, tak wypromowany, że wszyscy teraz o tym mówią, czy Donald Tusk by wtedy zareagował, czy dalej by ci imigranci wracali z Niemiec do Polski.
Niedługo miną dwa lata, od kiedy Niemcy przywrócili kontrolę na swoich granicach. Emocje cały czas rosną.
Ultraprawicowi politycy robią szopki na granicy.
Chodzi o samozwańczy ruch obrony granic. To inicjatywa nacjonalisty i zadymiarza Roberta Bąkiewicza. Od kilku dni mężczyźni ci stoją na przejściach granicznych, wypatrują ludzi rzekomo nielegalnie przekraczających granice. Sami w sieci chwalą się, że zatrzymują i legitymują, policja przypomina.
Osoby cywilne nie mają takich uprawnień jak kontrolowanie pojazdów czy legitymowanie osób.
Od tego jest Straż Graniczna czy policja, ale podający się za obrońców granicy niewiele sobie z tego robią, zaczepiają i lżą strażników granicznych.
Macie honor? Ile macie tego honoru w sobie?
Chwalą się tym w internecie, publikują zdjęcia polskich funkcjonariuszy
Krytykują Bąkiewicza, że publikuje wizerunek, przy czym sami nie zablurowali e, twarzy tych funkcjonariuszy. E, tak, zgoda, Bąkiewicz to zadymiarz, oczywiście on to robi dla własnych celów Politycznych, ale pomijając Bąkiewicza, bo przecież Bąkiewicz nie pociąga za sznurki, tylko te osoby same tam się zgłosiły i chcą walczyć o bezpieczeństwo własnego kraju i ta pani policjant mówi, że to jest w kompetencji polskich służb Straży Granicznej. No a jak widać nic z tym nie robią, więc trzeba było podjąć jakieś kroki i wiadomo, oni nie mają jakby praw, żeby czymś takim robić, no ale już wykonali swoje zadanie, że ten temat podnieśli medialnie, że wszyscy się o tym dowiedzieli i mam nadzieję, że Polska Straż Graniczna, niech będzie nawet na nasz koszt, przejmie tych uchodźców z Niemiec i kulturalnie odwiezie wzdłuż Polski na drugą granicę, żeby żaden podatnik nie płacił za przebywanie tych migrantów w Polsce. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego wspaniałego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.
Szukają ich danych, prowokują do linczu, jakby zapomnieli o haśle murem za polskim mundurem.
Działają po prostu po to, żeby robić na granicy zadymę.
To są akcje, które mają pokazać, że Polska jest zalewana nielegalnymi migrantami ze strony zachodniej, bo to jest nieprawda.
Tak, żadnych migrantów, nielegalnych migrantów w Polsce nie ma. Te wszystkie zdjęcia, materiały, to jest sztuczna inteligencja wygenerowane komputerowo i nie wierzcie w to.
Politycy PiSu od miesięcy powtarzają tezy, a to o spisku rządów w Berlinie i Warszawie, teraz o nielegalnym podrzucaniu imigrantów.
W sposób niekontrolowany do Polski przyjeżdżają osoby, które tutaj nie powinny przyjeżdżać.
Poseł PiSu w Szczecinie przejął prowadzenie Rady Miasta, by wykrzykiwać o strażnikach to.
Wstydzą się tego, co robią.
Tymczasem w Gubinie w Lubuskiem Na ulicach jakoś nie roi się od imigrantów.
Tu ich nie widać.
Aha, więc tematu nielegalnych imigrantów nie ma, bo ta trójka osób tak powiedziała, więc po co ja nagrywam ten odcinek, czyli to będzie koniec odcinka. Trzymajcie się, cześć.
Widzę, żeby tu się cokolwiek działo, żeby tu szły y, tłumy uchodźców.
Podobnie mówią w Zgorzelcu.
Nie ma takiego czegoś, że ktoś tych uchodźców tutaj podrzuca.
Ja tego nie dostrzegam.
Nic złego się nie dzieje.
Nie no, to jest racja. Zdjęcia tych uchodźców, jak przechodzą przez granicę, nie są żadnym dowodem. Dowodem na to, że nie ma żadnych uchodźców, jest opinia tej dziesiątki osób. Ja im wierzę.
Padają za to pytania do rzekomych obrońców granicy.
Co oni chcą od tych ludzi, to ja nie wiem.
Ale i apele do władzy.
Ludzie nie wiedzą w sumie, czy ci imigranci są przerzucani tutaj, czy nie przerzucani.
Nie powinni taki pan Bąkiewicz nas antagonizować, nasze narody.
Co się dzieje dzisiaj na granicy
W tym czasie PiS podsyca strach.
Mamy sytuację realnego zagrożenia dla naszych dzieci.
A Konfederacja nawet nie ukrywa, że dodaje jej to politycznego paliwa.
Wasze wzrosty wynikają z, ze sprzeciwu wobec polityki migracyjnej, tak?
Moim zdaniem przynajmniej częściowo tak.
Adam
Wielkie odkrycie dziennikarzy T V N-u, że Konfederacji i PiSowi rośnie poparcie, bo ludzie nie chcą nielegalnych imigrantów w Polsce. I oni mówią, że też są przeciwko temu i rośnie im poparcie. I oni dlatego właśnie to mówią. I tymczasem w sztabie Platformy Obywatelskiej zastanawiają się, Czemu od tygodni im cały czas poparcie spada?
To jest zorganizowana akcja prawicy i skrajnej prawicy, która na migracji próbuje zbić kapitał polityczny.
Tak to Sławomir mentzen y, zwozi tych migrantów z granicy i robi z tego happeningi, bo jak słyszycie, mentzen jest niemieckim nazwiskiem, pewnie ma jakieś tam kontakty i on zwozi tych nielegalnych migrantów, żeby zwiększać poparcie swojej partii.
Niemcy owszem nie wpuszczają do siebie ludzi, którzy nie mają prawa wjazdu do Niemiec, albo odsyłają tych, którzy znaleźli się tam nielegalnie. Jeszcze za PiSu w dwudziestym trzecim roku było to dziewięćset siedemdziesiąt osób, w zeszłym roku już o trzysta mniej, a w pierwszym kwartale tego roku sto siedemdziesiąt osób.
Nielegalni migranci byli za PiSu. I tu jeszcze fajna statystyka, żeby pokazać, że w tym roku w pierwszym kwartale była tak niska liczba, szczególnie, że już minęło y, pół roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, żeby pokazać, że y, teraz jest bardzo mało, powinni podać, że wczoraj od godziny trzynastej trzydzieści do trzynastej pięćdziesiąt to tylko dwie osoby przeszły, to wtedy byłby fajny spadek pokazany w statystykach.
Żeby odesłać kogoś do Polski, Niemcy muszą udowodnić, że ta osoba dostała się do nich nielegalnie właśnie przez Polskę.
Często to dotyczy osób, które wjechały w ogóle za rządów PiSu do, do Polski. Mówiłem tutaj o aferze wizowej.
Tak czy inaczej Polska będzie żądała wyjaśnień od Niemców, podobnie od Litwinów i Łotyszy, jeśli potwierdzi się, że są osoby, które nie przedostają się przez zaporę na polsko-białoruskiej granicy, ale uda się im wjechać do nas przez nieszczelną granicę właśnie na Litwie. Michał Tracz, Fakty.
Oglądając fakty możemy stwierdzić, że żadnego problemu na granicy nie ma, więc teraz obejrzmy Republikę, żeby zobaczyć, jak to wygląda z tej drugiej strony.
Niemcy od miesięcy przerzucają do Polski nielegalnych migrantów z Afryki i Bliskiego Wschodu. Powołują się przy tym na porozumienia dublińskie, przekonując, że wszyscy oni przybyli do nich z terenu Polski, na co nie ma żadnych dowodów. W związku z tym, że państwo z tym procederem nic nie robiło, obywatele wzięli sprawy w swoje ręce, a to wywołało reakcję premiera, który już któryś raz zapowiada, że porozmawia o tym z kanclerzem Niemiec.
Ponad rok temu Donald Tusk już zapowiadał, że porozmawia z kanclerzem Scholzem i napisał, że będę rozmawiał z kanclerzem Scholzem o niedopuszczalnym incydencie z udziałem niemieckiej policji i rodziny migrantów po naszej stronie granicy. Sprawa musi być szczegółowo wyjaśniona i na zapowiedziach chyba się skończyło i wtedy ten temat przycichł i później Straż Graniczna Niemiec dalej zwoziła tych migrantów do Polski. Czemu Polska musi być takim krajem z kartonu? Ja zawsze marzę o tej silnej Polsce, która będzie strzegła swych granic, a nie będzie chylała głowę przed Niemcem i mówiła: tak, panie Niemcu, zapraszamy tych migrantów do nas, bo na pewno oni przeszli do waszego cesarstwa przez naszą granicę, my spokojnie, my ich, o nich się tutaj zaopiekujemy, zapłacimy za nich i przepraszamy, to już więcej się nie powtórzy.
Kiedy państwo nie działa, obywatele organizują się sami i robią co mogą, żeby zatrzymać nielegalną migrację z niemieckiej strony.
Premier Tusk dostrzega, że temat bardzo porusza opinię publiczną, dlatego, jak to on ma w zwyczaju, obiecuje, że porozmawia z kanclerzem Merzem i będzie spokój na granicy.
Każdy taki przypadek będzie y, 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 badany, a konsekwencją tego będzie niewpuszczanie nikogo, także ze strony niemieckiej, y, którego papiery czy takie, no, powód, dla którego miałby być przekazany polskiej stronie, jest wątpliwy.
Tak, nie mamy powodów, żeby nie ufać premierowi Donaldowi Tuskowi. Na pewno jak to powiedział, tak zrobi, na pewno nas nie okłamie.
Niestety ten refren jest już przez społeczeństwo znany. Praktycznie to samo premier Tusk pisał ponad rok temu w sprawie innych przypadków podrzucania przez niemieckie służby nielegalnych migrantów do Polski.
Będę za chwilę rozmawiał z kanclerzem Scholzem o niedopuszczalnym incydencie z udziałem niemieckiej policji i rodziny migrantów po naszej stronie granicy. Sprawa musi być szczegółowo wyjaśniona.
I po rzekomej rozmowie premiera z kanclerzem zmieniło się tylko tyle, że przypadków nielegalnych migrantów z Niemiec jest tylko więcej. To nie przeszkadza Donaldowi Tuskowi w budowaniu narracji twardego lidera, który nie boi się stawiać Niemcom warunków.
Powiedziałem Niemcom, nie będziemy przyjmować od was żadnych migrantów.
Załóżmy, że premier Tusk powiedział prawdę. W tym założeniu sztuką nie jest powiedzieć Niemcom, tylko sztuką jest ich przekonać, a to widać gołym okiem, że nie wyszło.
Naprawdę mnie nikt nie ogra w Unii Europejskiej.
Do naszej redakcji dociera coraz więcej dokumentów, które należały do nielegalnych migrantów. Na ich podstawie możemy poznać modus operandi niemieckich służb.
Został pan przy wjeździe do Republiki Federalnej Niemiec poddany kontroli. Podczas kontroli nie przedstawił pan ważnego dokumentu wjazdowego. W związku z tym zaistniały przesłanki do natychmiastowego podejrzenia nielegalnego wjazdu i pobytu w Niemczech. Nie przedstawił pan żadnych informacji, które mogłyby uzasadnić legalny wjazd. Nie wykazano również istnienia żadnych przesłanek ochronnych w rozumieniu prawa azylowego. W związku z powyższym, w oparciu o artykuł dwudziesty piąty ustawy o nadzorze granicznym, na podstawie artykułu czternastego odmawia się panu wjazdu na terytorium Republiki Federalnej Niemiec.
Z informacji, do których dotarła nasza redakcja, wynika, że ośrodki dla nielegalnych migrantów są przepełnione, dlatego ci ludzie są upychani do rozmaitych punktów w całej Polsce, jak na przykład Dom Dziecka w Skierniewicach.
To jest w ogóle absurd, że dochodzi do takich scenariuszy, gdzie ci uchodźcy lądują w domu dziecka. I teraz moja utopia, tak jak wcześniej powiedziałem, że już Polska niech przewiezie z granicy niemieckiej na granicę białoruską, żeby e, ci uchodźcy stamtąd wrócili, no to moja utopijna wizja, że jeżeli mamy tą Unię Europejską i jesteśmy wszyscy razem partnerami, to powinniśmy działać razem e, z tym problemem i razem to sfinansować i żeby się tak nie, nie przerzucać, że Niemcy biorą tych nielegalnych migrantów, wrzucają do Polski i radź ta se sami, powinniśmy razem wypracować rozwiązanie. Są ci nielegalni imigranci, to staramy się ich jakoś grupować i starać się ich przewieźć na tą granicę, którą Przekroczyli. Ale wiem, że to jest po prostu niemożliwe. No bo chyba się zgodzicie, jeżeli Unia Europejska ma w czymś działać, to powinna działać właśnie w tym aspekcie, że jeżeli są gdzieś jacyś nielegalni migranci, to staramy się rozwiązać ten problem, bo jeżeli dotknie to Polskę, to później dotknie to wszystkie pozostałe kraje, bo ci uchodźcy będą starali się wyemigrować bardziej na zachód.
Minister spraw wewnętrznych i administracji Tomasz Siemoniak niczego nie potwierdza.
Są dwa rodzaje ośrodków, ośrodki strzeżone, otwarte i też są tacy, tacy migranci, którzy właśnie wymagają pomocy ze strony różnych instytucji charytatywnych i pomocowych i, i to właśnie się dzieje.
Premier Tusk zapowiada radykalne kroki, ale nie w sprawie nielegalnych migrantów. Mają one dotyczyć społeczników z ruchu obrony granic, którzy w akcie patriotyzmu pilnują nienaruszalności naszej ziemi.
Będę także oczekiwał od Straży Granicznej i Policji precyzyjnej informacji, w jaki sposób będzie można także usunąć ten, ten problem. To państwo jest odpowiedzialne za bezpieczeństwo granicy, a nie grupy zwoływanych przez Bąkiewicza aktywistów skrajnej prawicy.
Donald Tusk nazwał tych nielegalnych migrantów ludzi problemem, zdehumanizował ich. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim roku, yy, jakby jakiś polityk coś takiego powiedział, miałby aktualnie dramę i byłby na nagłówkach, że jak on może mówić tak o biednych ludziach, ale jak to mówi Donald Tusk, że to jest problem, no to my wierzymy, że to jest problem i że on ma rację. Najbardziej w tym wszystkim szkoda ludzi ze Straży Granicznej, no bo oni nic nie mogą z tym zrobić, są zależni od rozkazów z góry, a to cały hejt aktualnie na nich spływa. Tak jak na początku każdego miesiąca, dziękuję sponsorom poprzedniego miesiąca i tymi głównymi sponsorami byli Tomasz Drewicz, który płacił trzysta złotych, stały bywalec listy sponsorów, Lechu Leszcz, moderator, stały widz kanału, częsty bywalec tej listy, czyli Maciej Boniecki i Robert Suszko, który też płacił sto złotych. Dziękuję bardzo za każde wpłaty i teraz lista wszystkich sponsorów tego miesiąca, którzy wpłacili nawet złotówkę w tym miesiącu. Ten miesiąc był troszkę mniej obfity w filmy. Cały miesiąc pisałem pracę dyplomową. Już dzisiaj mogę wam powiedzieć, że wrzuciłem pracę do systemu i za tydzień mam obronę i już wtedy będziemy wracać na pełnej petardzie. Ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć, a jeżeli chcecie pojawić się na tej liście, to link do zrzutki znajduje się w opisie.